Stwierdzenie, że pierwszy milion trzeba ukraść, możemy już odłożyć do lamusa. Do dwa tysiące piętnastego roku obywatele Polski mogą korzystać z dotacji unijnych na założenie własnego przedsiębiorstwa. O tym, jakie pomysły mają szansę i co musi zawierać dobrze napisany biznesplan, można było dowiedzieć się na zorganizowanym na Politechnice Wrocławskiej szkoleniu Droga do miliona.
Brak gotówki nie jest już przeszkodą w założeniu firmy. Przyszli przedsiębiorcy mogą sfinansować swój biznes na trzy sposoby. Dzięki dotacjom unijnym, kredytom i pożyczkom czy prywatnym inwestorom. Szczególnie dotacje wydają się atrakcyjną alternatywą. Jeżeli firma utrzyma się na rynku, to bezzwrotnie można otrzymać dwadzieścia, czterdzieści tysięcy czy nawet milion. Przyznawana kwota i szansa na jej otrzymanie zależy przede wszystkim od sektora, w którym ma działać przedsiębiorstwo.
Jeśli chodzi o tą małą dotację dwadzieścia tysięcy, to każda branża. Jeśli chodzi o dotację czterdzieści tysięcy, Euro dwa tysiące dwanaście, mm, branże skupiające się wokół Euro dwa tysiące dwanaście, e, mają największe szanse. E, jeśli chodzi o dotacje duże, e, sto, milion, do miliona złotych, nadal jest to e-biznes i innowacyjne usługi.
Podstawą do założenia własnej firmy i otrzymania na nią dotacji jest dobrze napisany biznesplan. Jak przekonywali przedstawiciele ze szkoły inwestowania, zbyt optymistyczne założenia czy nieuwzględnienie zagrożeń to najczęściej popełniane błędy przez wnioskodawców.
Na dobry biznesplan, em, składa się przede wszystkim opis projektu, aby wyglądał bardzo realnie. Em, Po drugie, e, innowacyjność bądź nowarto-, no-, nowatorskie rozwiązanie, które nas odróżni od konkurencji. Em, I trzecim takim czynnikiem, który powoduje, że biznesplan jest dobry, to przede wszystkim, mm, osiąganie dochodów, aby biznes był rentowny.
Prelegenci zapewniają, że współpraca ze studentami Politechniki Wrocławskiej nie skończy się na tym spotkaniu, a darmowych szkoleń będzie więcej.
Jeżeli macie działalność, e, e-biznes, warto ją rozpocząć.